Cześć, nazywam się Natalia Gondek, prowadzę swoją poradnię online Naturalia, holistyczna terapia żywieniowa, w której pracuję przede wszystkim z kobietami z różnymi zaburzeniami hormonalnymi, takimi jak PCOS, insulinoporność, endometrioza czy choroby tarczycy i poprzez dobraną dietę, celowaną suplementację pomagam im odzyskać zdrowie. Dzisiaj chciałabym się skupić na chorobach tarczycy, szczególnie niedoczynności tarczycy. Choroby tarczycy, mam wrażenie, że jest to plaga naszych czasów i faktycznie bardzo, bardzo wiele kobiet, przede wszystkim kobiet, ale nie tylko, się z tymi chorobami zmaga, co odbija się później na naszym samopoczuciu, a także i skórze, bo objawy problemów z tarczycą, zwłaszcza niedoczynności tarczycy, to jest ciągłe uczucie zimna, to jest zmęczenie, senność, problemy ze snem, niskie libido, problemy skórne, wypadające włosy, zaparcia bardzo, bardzo często, problemy z wagą, puchnięcie, tak zwana twarz w pełni księżyca, czyli moon face, nabrzmiałe oczy, napuchnięta twarz. Żeby sprawdzić, czy nasza tarczyca dobrze, prawidłowo funkcjonuje, najlepiej jest zrobić badania z krwi, badanie TSH, FT3, FT4 oraz przeciwciała anty-TPO, anty-TG i TRAB. Tak naprawdę każdy regularnie powinien wykonywać te badania. Dlaczego? Dlatego, że tarczyca, jak ja ją często określam, jest to nasza hormonalna królowa. Tarczyca warunkuje metabolizm, ma wpływ na to, jak dużo energii wydatkujemy, jak sprawnie trawimy węglowodany, jak ma się perystaltyka naszych jelit i faktycznie, kiedy tarczyca słabo pracuje, ciężko jest schudnąć, pojawia się problem z utrzymaniem wagi, puchniemy i generalnie nie czujemy się najlepiej. Słabo działająca tarczyca będzie też zwiększała ryzyko rozwoju insulinoporności, przez to, że właśnie ma wpływ na to efektywne wykorzystanie glukozy, na metabolizm węglowodanów. Tarczyca ma też ogromny wpływ na gospodarkę hormonalną. Jest jedną z przyczyn problemów z owulacją, często też jest przyczyną rozwoju PCOS, czyli zespołu policystycznych jajników, o którym mówiłam w osobnym filmiku. Natomiast słabo działająca tarczyca może też powodować nadmiar prolaktyny, może powodować wzrost kortyzolu, czyli to wszystko będzie prowadziło do licznych problemów hormonalnych, a te będą się odbijały na naszej skórze. Co możemy zaobserwować po naszej cerze, jeżeli chodzi o niedoczynność tarczycy?
Bardzo często skóra jest sucha, łuszcząca się, nadmiernie rogowaciała, ma szarawy odcień, lekko siniawy, może pojawić się pokrzywka, świąd skóry, trądzik, trądzik różowaty bardzo często współistnieje z Hashimoto, z najczęstszą przyczyną niedoczynności tarczycy. No i jak już powiedziałam, sama słabo działająca tarczyca może powodować szereg innych problemów hormonalnych, które to znowu też będą się ukazywały na naszej skórze. Za niski poziom estradiolu będzie powodował, że skóra jest sucha i nieelastyczna, bo estrogeny mają wpływ na produkcję kwasu hialuronowego i kolagenu. Jeżeli pojawią się problemy z owulacją, jeżeli będzie za niski poziom estrogenu, to możemy zaobserwować, że skóra ta jest bardziej podatna na uszkodzenia, na zniszczenia, ciężej się regeneruje. Słabo działająca tarczyca może też spowodować nadmiar androgenów, czyli wtedy pojawi się przetłuszczająca się skóra, zatkane pory, trądzik hormonalny, charakterystyczny właśnie trądzik przy problemach z tarczycą. Coś, co ja obserwuję, to są wykwity tutaj w okolicy ust i brody, więc szereg nieprzyjemnych bardzo objawów i pytanie pojawia się, co zrobić z tą niedoczynnością tarczycy, jak sobie poradzić. Plan działania będzie zależał od przyczyny, dla którego ta tarczyca ma się nie najlepiej. Najczęstszą przyczyną niedoczynności tarczycy jest Hashimoto, czyli autoimmunologiczne zapalenie tarczycy. Jest to sytuacja, w której organizm wytwarza przeciwciała przeciwko peroksydazie tarczycowej i tyreoglobulinie, która to magazynuje hormony tarczycy i umożliwia ich produkcję. Więc wtedy w wynikach badań widzimy podwyższone przeciwciała anty-TPO, anty-TG. I przy Hashimoto standardowe leczenie, jeżeli mamy niedoczynność tarczycy, polega najczęściej na zastosowaniu lewotyroksyny, czyli jest to syntetyczny hormon tarczycy, który zastępuje naturalną tyroksynę T4. Natomiast musimy sobie coś wyjaśnić. Przyjmowanie tej lewotyroksyny przy Hashimoto w żaden sposób nie działa na przyczynę tego Hashimoto, czyli skoro ta tarczyca słabo działa, bo jest autoagresja w tym organizmie, skoro on sam wytwarza przeciwciała przeciwko tarczycy, to ta tarczyca jest uszkadzana i w konsekwencji tego, że ona jest uszkadzana, zaczyna za słabo pracować. I lewotyroksyna to jest działanie polegające na łagodzeniu objawu, jakim jest niedoczynność tarczycy, czyli to, że ona za słabo pracuje, no to my sobie to równoważymy Poprzez lek, który nam zastępuje tą pracę tarczycy, ale w żaden sposób to wytwarzanie przeciwciał nie jest zmniejszane przez właśnie tą farmakoterapię. Ja lubię tę sytuację przyrównywać do pięknej, kwiecistej sukienki zżeranej przez mole. Ta nasza tarczyca to ta piękna sukienka, a te mole to przeciwciała i te przeciwciała, te mole tak zżerają tą sukienkę, a to, co robi Euthyrox, Letrox, ta lewotyroksyna, to jest zszywanie tych dziur, natomiast w żaden sposób my nie działamy na te mole, my nie wybijamy tych moli. Więc warto by było skupić się jednak na tym działaniu, na tym, żeby zmniejszyć ten stan zapalny po to, żeby ta tarczyca przestała być niszczona. Jak to zrobić? Czy w ogóle się da? Z moich obserwacji i doświadczenia wynika, że tak. I tutaj działanie będzie zależało od tego, dlaczego ta tarczyca tak słabo pracuje. Oficjalnie etiologia, przyczyna chorób autoimmunologicznych ogólnie jest nieznana, natomiast to, co ja mogę powiedzieć ze swoich obserwacji, z doświadczenia, to jest to, że bardzo często przyczyną tych chorób jest tak zwane nieszczelne jelito, czyli sytuacja, w której powiązania ścisłe między enterocytami, między komórkami, które wyścielają jelito cienkie, są poszerzone, są poluźnione te powiązania. Więc pomiędzy nimi mogą przenikać na przykład niestrawione resztki pokarmowe, toksyny, bakterie, zanieczyszczenia, wszystko to, co nie powinno się tam znaleźć, no i to angażuje układ odpornościowy. Więc ten układ odpornościowy, czyli immunologiczny, może być przeciążony i w konsekwencji może to zwiększać na przykład prawdopodobieństwo wystąpienia chorób autoimmunologicznych. I to też często widzę potwierdzenie, że w przypadku pań z Hashimoto bardzo często są inne choroby autoimmunologiczne, takie jak na przykład AZS, łuszczyca, czy widzę dodatnie wyniki badań PPJ-ANA. Kolejnym czynnikiem nasilającym te choroby autoimmunologiczne mogą być alergie i nietolerancje pokarmowe, no bo to zawsze będzie aktywowało też układ odpornościowy i powodowało przewlekły stan zapalny, więc jeżeli takie nietolerancje znamy, a jak nie znamy, to możemy zbadać, warto jest wykluczyć wszystkie te alergeny. Kolejna przyczyna to może być obciążenie metalami ciężkimi. Znowu to nieszczelne jelito pośrednio może być tutaj winowajcą, dla którego te metale dostają się do krwiobiegu i powodują obciążenie dla układu immunologicznego. Możemy sobie zrobić tanie badanie, na przykład onkopakiet i sprawdzić, czy mamy problem z tym obciążeniem metalami ciężkimi, aczkolwiek to sprawdza tylko i wyłącznie stężenie we krwi, a metale mają zdolności akumulacyjne w różnych tkankach, więc nie będzie to w pełni miarodajne, ale już daje jakiś tam obraz. I kolejna przyczyna chorób autoimmunologicznych to jest stres i nieprawidłowy styl życia ogólnie, no bo trzeba sobie zadać też pytanie, Dlaczego Twój organizm sam siebie atakuje? No bo choroba autoimmunologiczna to jest sytuacja, w której ten organizm wytwarza przeciwciała przeciwko swoim tkankom. Przy Hashimoto tarczyca jest atakowana. Dlaczego? Ja widzę, że choroby autoimmunologiczne, konkretnie Hashimoto, jest to domena kobiet. Kobiet stresujących się, zamartwiających się, które przeżywają wszystko, ale w środku. W ogóle nie wypowiadają tych emocji jakby na zewnątrz, nie krzyczą, nie narzekają, tylko po prostu przed siebie i na nic innego nie zwracają uwagi. No i wtedy te emocje, te niewypowiedziane problemy zaczynają nas zżerać ze środka. Oczywiście nie jest to wyjaśnienie naukowe, ale jest to coś, co ja obserwuję i co bardzo często widzę, że się potwierdza, kiedy rozmawiam z paniami, które się do mnie zgłaszają. Co zrobić? Jak się pozbyć tej niedoczynności tarczycy, jeżeli przyczyną jest Hashimoto? Na pewno trzeba uszczelnić jelita. Jak to zrobić? Pierwszy etap, usunąć wszystko, co je rozszczelniło. Czyli na pierwszy ogień idzie gluten, soja, nabiał, czasami konieczne jest odstawienie jaj. Jaja lubią być problematyczne przy Hashimoto. Natomiast zwłaszcza gluten jest problemem, konkretnie frakcja tego białka, białko gliadyna, które wpływa na zwiększone wydzielanie zonuliny. Jest to kolejne białko, które reguluje powiązania ścisłe między enterocytami i sprawia, że te powiązania się rozluźniają. Dlatego też badaniem takim pośrednim nieszczelnego jelita jest zbadanie zonuliny z kału. Jeżeli ta zonulina jest podwyższona w badaniu kału, no to możemy zakładać, że właśnie te powiązania są lekko rozluźnione i mamy nieszczelne jelito. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest, żeby usunąć też ten gluten, czasami nabiał konkretnie przynajmniej krowi. Kozi i owczy ma lepszą, inną frakcję kazeiny, więc działa mniej alergicznie, mniej prozapalnie. Do tego należy usunąć właśnie wszystkie alergeny z naszej diety i z otoczenia, o których jest nam wiadomo, a później te jelita można odbudować. Jak je odbudować? Tutaj pomocne są składniki takie jak L-glutamina, której dużo bardzo znajdziemy w wołowinie między innymi, witaminy rozpuszczane w tłuszczach, czyli A, D, E, K, maślan sodu, szczepy probiotyczne celowane, takie, które mają właśnie zdolności uszczelniające te jelita, to jest na przykład Lactobacillus rhamnosus. Żeby dodatkowo wspierać te jelita, należy się zatroszczyć o mikrobiom. Niech w diecie będzie dużo błonnika rozpuszczalnego, czyli między innymi warzyw. Zadbajmy o przerwy między posiłkami. One są ważne też dla jelit, dlatego że kompleks mioelektryczny MMC, czyli taka miotełka w jelitach, która uaktywnia się po posiłku, która jakby sprząta w tych jelitach, zaczyna się aktywować tak około 90 minut po posiłku, trwa, zależy, około 120 minut, więc te 3,5 godziny to jest taki okres minimalny po to, żeby posprzątać w tych jelitach po posiłku.
Po to, żeby pozbyć się tych resztek, tych złogów, po to, żeby to tam nie leżało, nie fermentowało, żeby nie dochodziło do dysbiozy. Więc te przerwy między posiłkami są bardzo ważne. Uważam, że powinny wynosić od 4 do 6 godzin, więc ta ilość posiłków w ciągu dnia to powinny być 3-4 posiłki w ciągu dnia, w zależności od tego, o której wstajemy, o której kładziemy się spać. Należy wykluczyć cukier, całe jedzenie przetworzone, no bo to wszystko będzie nasilało stany zapalne, a choroba Hashimoto jest to stan zapalny i należy działać przeciwzapalnie, włączyć kwasy omega-3, zadbać o to, żeby w diecie pojawiało się też dużo żelaza. Często, zwłaszcza kobiety, mają problem z tą odpowiednią podażą żelaza w ciągu dnia. Bogactwo żelaza to są oczywiście mięsa czerwone, podroby. Warto by było zadbać o redukcję stresu. Można rozważyć wprowadzenie adaptogenów takich jak ashwagandha. Faktycznie w wielu badaniach wskazuje się, że ma korzystne działanie przy Hashimoto. I przede wszystkim należy zadbać o witaminę D3, która tak naprawdę jest hormonem. Warto jest badać jej stężenie we krwi w badaniu 25-OHD3 i utrzymywać na poziomie około 80 nanogramów na mililitr. Natomiast Hashimoto to nie jest jedyna przyczyna niedoczynności tarczycy. Bardzo często ta tarczyca słabo pracuje, pomimo że Hashimoto nie mamy, te przeciwciała anty-TPO, anty-TG wcale nie są podwyższone, nie ma tam stanu zapalnego, a ta tarczyca jakoś dalej za słabo pracuje. Co wtedy? Można tutaj rozróżnić dwie sytuacje. Pierwsza jest taka, kiedy TSH też jest podwyższony, czyli ten sygnał do tarczycy jest wysyłany po to, żeby ona pracowała mocniej, a ona z jakiegoś powodu nie odpowiada, nie pracuje mocniej. Dlaczego? Wtedy bardzo często przyczyną są niedobory składników odżywczych, tych, które są konieczne dla prawidłowej pracy tarczycy. Przede wszystkim jod. Bardzo często, jeżeli mamy niedoczynność tarczycy, to mamy niedobór jodu. Żelazo, cynk, selen, witamina D3, B12 i magnez. Bardzo, bardzo często tutaj jest problem z którymś z tych składników. Natomiast jeszcze jedna jest sytuacja, kiedy mamy niedoczynność tarczycy, nie mamy Hashimoto i TSH jest niskie, czyli nie mamy takiej jawnej niedoczynności tarczycy. Natomiast hormony T3, T4 są niskie, w badaniu FT3, FT4 są niskie i TSH też jest niskie, czyli ta tarczyca nie pracuje prawidłowo, bo nie dostaje tego sygnału od przysadki w postaci TSH, żeby zaczęła właśnie pracować. Więc dlaczego? Bardzo często tutaj problemem jest niedoborowa, niskokaloryczna dieta. Może być dieta bardzo często niskowęglowodanowa.
To się często zdarza u osób przewlekle odchudzających się i dodatkowo u osób, które mają bardzo, bardzo dużo stresu, no bo jeżeli ta dieta jest niedoborowa, jeżeli my bardzo, bardzo mało jemy, jeżeli mamy dużo stresu, to organizm myśli, że głoduje, myśli, że panuje głód, że dzieje się coś niebezpiecznego w naszym otoczeniu i trzeba spowolnić metabolizm, bo tarczyca warunkuje metabolizm, więc teraz organizm nie chce wydatkować energii, tylko chce ją kumulować. Trzeba oszczędzać nasze zapasy energii, no bo brakuje, on czuje tak, jakby ich brakowało, bo z pożywieniem ich nie dostaje w wystarczającej ilości. No i wtedy trzeba zadbać o to po prostu, żeby ta dieta była lepsza. Trzeba dostarczyć tej energii, trzeba dostarczyć składników odżywczych, które są niezbędne dla tego organizmu i zredukować stres, ale to w każdym przypadku. Więc niezależnie od tego, jaka konkretnie jest przyczyna tutaj tej niedoczynności tarczycy, należy zadbać o to, żeby dieta była odżywcza, żeby była oparta na produktach naturalnych, nieprzetworzonych. Wyrzućmy cukier, wszystkie gotowe produkty, fast foody. Zadbajmy o odpowiednią podaż żelaza w diecie, o to, żeby tego białka było też dużo. Niech pojawiają się regularnie ryby, które są bogactwem kwasów omega-3. I zadbajmy o odpowiednią ilość węglowodanów, bo kiedy węglowodanów jest za mało, tarczyca też lubi zwalniać swoją pracę. Nie chcemy, żeby tych węglowodanów też było za dużo. Chodzi o to, żeby ta dieta była zbilansowana. I przede wszystkim myślę, że coś, co każdy powinien usłyszeć, to jest to, że trzeba się o siebie troszczyć ogólnie. Nie chodzi tylko o dietę. Trzeba zadbać o redukcję stresu, trzeba czasami się po prostu zatrzymać, popatrzeć na siebie, zapytać się samemu siebie, czego ty potrzebujesz, co ja ci mogę dać, po prostu chwilę się zastanowić, wziąć parę wdechów, wydechów i na pewno będzie dobrze. Bardzo Ci dziękuję.